Nowy zdrowy nawyk? Codziennie rano. Ode mnie pięciominutowy brief z informacjami, które warto znać. Słuchaj w aplikacji Voice House Club i wszędzie, gdzie są podcasty. Jarosław Kuźniar in Brief. Ze studia Voice House seria podcastów PopCulture in Brief.
Nobody pray for me. It been a day for me. Yeah, yeah.
Raper Kendrick Lamar będzie główną gwiazdą koncertu w przerwie meczu finałowego amerykańskiej Ligi Futbolu Super Bowl. Spotkanie i występ muzyka odbędą się dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Nowym Orleanie. Kendrick Lamar jest jednym z najważniejszych wykonawców hip-hopu w historii. Zdobył siedemnaście nagród Grammy oraz Pulitzera. Na scenie Super Bowl po raz pierwszy pojawił się dwa lata temu. Wtedy był gościem innych raperów. Teraz jego koncert będzie jednak głównym wydarzeniem wieczoru. Tak sam Lamar skomentował swój nadchodzący występ. Muzyka rapowa dalej jest najbardziej wpływowym gatunkiem. Pojawię się na scenie, żeby przypomnieć światu dlaczego. Wybrali właściwą osobę. Super Bowl to największe wydarzenie medialno-sportowe na pewno w U S A, ale sporo ma także fanów na całym świecie. Tegoroczną edycję obejrzało sto dwadzieścia trzy miliony widzów, najwięcej w historii amerykańskiej telewizji. Zespół Imagine Dragons po raz kolejny pojawi się w Polsce. Muzycy zagrają na warszawskim Stadionie Narodowym osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Sprzedaż biletów od trzynastego września. Warszawski koncert będzie jednym z dwudziestu występów europejskiej części trasy koncertowej Loom, która promuje nowy album zespołu. Trasa startuje trzydziestego pierwszego maja przyszłego roku w Zurychu, potem Imagine Dragons zagrają między innymi w Tallinie, Pradze, Budapeszcie, Hamburgu, Londynie czy Barcelonie. Pełna rozpiska dostępna jest na Instagramie zespołu. Imagine Dragons to jeden z najpopularniejszych zespołów rockowych świata. Sprzedał siedemdziesiąt cztery miliony albumów i osiągnął ponad sto sześćdziesiąt miliardów odsłuchań w serwisach streamingowych. Na swoim koncie ma także szereg nagród branżowych, w tym Grammy. W Polsce muzycy po raz ostatni wystąpili dwa lata temu. Znamy laureatów nagród Festiwalu Filmowego w Wenecji. Główne wyróżnienie Złotego Lwa dostał Pedro Almodovar za film W pokoju obok. To pierwszy pełnometrażowy film anglojęzyczny hiszpańskiego reżysera. Opowiada historię chorej na raka dziennikarki, która postanowiła dokonać eutanazji. W rolach głównych wystąpiły Tilda Swinton i Julianne Moore. Srebrny Lew, czyli Wielka Nagroda Jury, trafiła do Maury Del Pero za film Vermillion. Z kolei statuetki za najlepszą rolę męską i żeńską otrzymali Vincent Lindon i Nicole Kidman. Na festiwalu pojawiły się także polskie akcenty. W składzie jury konkursu głównego znalazła się reżyserka Agnieszka Holland. Z kolei na wydarzeniu pobocznym o nazwie Dni Autorów wyróżnienie otrzymała animacja Sanatorium pod Klepsydrą. Produkcja jest luźną adaptacją prozy Brunona Schulza. Powstała we współpracy z Telewizją Polską.
No. I am your father.
Nie żyje James Earl Jones, aktor filmowy, telewizyjny i teatralny. Największą popularność przyniosły mu role głosowe Mufasy w Królu Lwie oraz Dartha Vadera w filmach i serialach z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Aktor miał dziewięćdziesiąt trzy lata. James Earl Jones rozpoczął swoją karierę artystyczną na początku lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. W jej trakcie zdobył wszystkie najważniejsze nagrody branży rozrywkowej, w tym Złoty Glob i honorowego Oscara za całokształt twórczości. Otrzymał także wiele wyróżnień teatralnych za występy na Broadwayu. Na wielkim ekranie Jones zadebiutował w filmie Stanleya Kubricka pod tytułem Doktor Strangelove lub Jak przestałem się martwić i pokochałem bombę. Wystąpił także w takich produkcjach jak Conan Barbarzyńca, Polowanie na Czerwony Październik czy Książę w Nowym Jorku. Stowarzyszenie Pisarzy Polskich Unia Literacka organizuje aukcję charytatywną dla ukraińskiego pisarza Sierhieja Żadana. Do wylicytowania są między innymi lunch z Olgą Tokarczuk, wieczór w teatrze z Wojciechem Tochmanem czy kawa z Mariuszem Szczygłem. Pod młotek trafi także szereg prywatnych przedmiotów polskich autorów i autorek oraz książki z dedykacjami. Aukcja potrwa do trzydziestego pierwszego października. Zgromadzone w ten sposób pieniądze wesprą jednostkę Gwardii Narodowej Ukrainy Chartia, w której służy Żadan. Pisarz wstąpił do niej dobrowolnie w czerwcu tego roku, żeby chronić swojego miasta Charkowa. Sierhij Żadan to jeden z najwybitniejszych ukraińskich pisarzy i poetów. Jest laureatem wielu nagród literackich także w Polsce. Na język polski przełożono szereg jego dzieł, w tym siedem powieści i parę tomików wierszy. Żadan jest także znany ze swojej działalności aktywistycznej. Od dwa tysiące czternastego roku wspierał wojsko ukraińskie, a także cywilów w Donbasie. To było PopCulture in Brief od Voice House. Do usłyszenia zawsze rano.